Bo rozmawiamy o dezinformacja, to jest celowe wprowadzanie w błąd poprzez na przykład media, poprzez rozmowy między ludźmi. To się robi w takim celu, żeby przede wszystkim destabilizować Przypomnijcie sobie sytuację, że na stacjach benzynowych była kolejka za paliwami.
Społeczeństwo.
Wprowadzać ma na celu też określone stany psychiczne ludzi, między ludźmi. Czyli powiedziałem, sianie paniki. Mówimy o tej rakiecie tam.
Mówimy o sytuacji, która na początku w mediach była podawana, że dron rozwalił budynek przez dach i tak dalej.
Gwarantuję wam, że suchej nitki by nie zostawiono na nich, jeżeli by nie przekazaliby tej informacji tak jak to było. Ja wam powiem jedną rzecz. Tutaj zacytuję profesora Cenckiewicza. Na walkę z strategią, na walkę z dezinformacją jest mówienie prawdy.
Niech to wybrzmi, proszę państwa.